Wystrój stołu jest rzeczą szczególnie ważną przy podejmowaniu gości, a zwłaszcza podczas eleganckich kolacji. Postarajmy się dać wszystko, co mamy najlepsze, obrus, porcelanę i sztućce, nie zapominając oczywiście o dekoracjach. Sztuka stołu. Sztuka stołu, l'art de table, to dość rozległa dziedzina wiedzy, z której warto poznać choć kilka podstawowych zasad. Dotyczą one układania sztućców, serwetek, dobierania odpowiednich naczyń, układania kwiatów i świec oraz skomponowania z tych elementów stołu wykwintnego i pięknego. To wszystko powinno iść w parze z umiejętnością zaplanowania menu dobranego do okoliczności, pory roku i gustu kulinarnego gości. Jaki obrus wybrać? Niegdyś na eleganckim wieczornym przyjęciu nie widziało się innego obrusa niż biały. Teraz panuje większa swoboda, obrus może być w dowolnym kolorze, pasującym do serwisu, dekoracji kwiatowych i świec. Na elegancką kolację wybieramy jednak biały, najlepiej damaszkowy, ostatecznie lniany. Powinien być wykrochmalony i starannie wyprasowany. Drugi raz prasujemy go przed położeniem na stół, żeby wygładzić ślady po złożeniu. Pod spód kładziemy cienką folię, chroni blat przed zalaniem, i coś miękkiego NP, flanelkę. Jak skomponować stół? Nasz najlepszy serwis ma złocone brzegi, więc dobieramy złote akcenty w dekoracjach, NP. Białe damaszkowe serwety złożone w prostokąty, przewiązujemy szeroką złotą wstążką i kładziemy na talerzach. Na środku stołu ustawiamy kwiaty, najlepiej w płaskim naczyniu wypełnionym gąbką oazis. Pozwoli to na zrobienie niskiej dekoracji, która nie będzie zasłaniała twarzy osób siedzących naprzeciw siebie. Kremowe i żółte róże z dodatkiem gipsówki i zielonych listków będą wyglądały pięknie. Po bokach kompozycji kwiatowej ustawiamy świeczniki ze świecami, mogą być żółte, białe lub kremowe, nigdy złote, wyglądają tandetnie. Świecznik nie musi być okazały, choć wysokie wyglądają najpiękniej. Sprawdzą się także ozdobne lampioniki ze szkła z tealajtami przy każdym nakryciu. Talerze ustawiamy naprzeciw siebie. Dla każdego talerz podkładkowy, na nim nie jemy, płytki i zakąskowy, sztućce platerowane lub srebrne, przy mniej formalnym spotkaniu mogą być również stalowe.
Wszystkie muszą być zawsze wypolerowane na wysoki połysk. Układamy je po obu stronach talerzy w takiej kolejności, w jakiej będą podawane dania. Najbliżej talerzy znajdą się sztućce używane jako ostatnie. Po prawej stronie ustawiamy kieliszki. Nie muszą stanowić kompletu, ładnie będzie wyglądał jeden z kieliszków NP w kolorze złotawym.